Dzień dobry, Monika Ordowska, Dziewczyny z Fortuną. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dostałam od reżysera kopertę i polecenie już jest widoczne na ekranie. Kochani, policz. Liczymy. <laughs> Ile razy występuje cyfra 5 w liczbach od 355 do 555? Kto policzy, dostanie 100 zł, jeżeli odpowiedź będzie się zgadzała z tym, co jest ukryte w mojej kopercie. To jest jedna, jedyna możliwa odpowiedź, także bardzo proszę, żebyście się nie pomylili. Dobrze, liczymy bardzo dokładnie. Zastanówcie się, policzcie, a ja w międzyczasie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Szczegóły znajdziesz w regulaminie.